Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Stacja Kultura. Już w ten piątek w Zgorzeleckim Multikinie zobaczymy premierowo film Daje nam rok, który został okrzyknięty najzabawniejszą komedią brytyjską ostatnich lat. Producenci To właśnie miłość i dziennika Bridget Jones połączyli swoje siły ze scenarzystą Borata i stworzyli film, na jaki widzowie dawno czekali. Film opowiada o młodym małżeństwie, które wstydzi się siebie nawzajem. Josh denerwuje się, kiedy Nat śpiewa, Nat wstydzi się, kiedy Josh tańczy. Problemy nawarstwiają się, kiedy Nat poznaje przystojnego, kreatywnego Amerykanina, a Josh spotyka byłą dziewczynę. Kiedy więc problemy zaczynają za bardzo przeszkadzać, a miłość wciąż czeka na małżonków, pierwszy rok wydaje się nie do przeżycia.
Two Asian lesbians and a man who looks like a fat Jesus.
I thought I got it made. I married a doctor.
First word, first word. Split. Red, red, red.
Sick, lazy, uh-huh. stupid, disappointment.
That was nine months ago. And it's just something in our marriage that hasn't quite gelled.
You realise you've married beneath yourself. You thought it could be someone better looking, better body.
Uh, no.
No.
All right, so were there terrible sexual problems?
Mm. Chloe's lovely. I don't know how you let her slip away.
No, she's too nice. She's too perfect. Holy sh... Guy, right? Yeah. It's just your type, really.
You're my type. I don't really go for good looking.
I need to be with you now.
I'm sorry, but that dove is getting awfully close to the ceiling fan.
I'm not giving up. From the minute I met you, I thought of nothing else.
And that's kind, boring, warm, warm. Put the radiator on if you want warm. Good with kids. So was Michael Jackson.
It's a shame that they couldn't put your brain in her body. Do you know what I mean? That would be amazing. Although you'd be left with her brain in your body. Imagine that. Oh my God, it's like Frankenstein, but with like boobs. Ah. No, joking. I do you.
I may literally never see another penis again.
In all fairness, you've probably seen enough to be getting on with now, haven't you? I'm not calling you a whore, but I also am.
Digital photo frame.
We've got a camera on us, we'll have to try it out later.
So that's Morocco, that's the hotel, and that's...
Oh, that's doggy style.
Już w ten weekend Multikino zaprasza swoich widzów na maraton filmowy N M F, tym razem pod hasłem Noc Oscarowa. Wśród oscarowych filmów możemy zobaczyć takie jak Lincoln,
Compromise, or you risk it all.
The war will be over in a month.
We are guaranteed to lose the whole thing.
You shoot me dead, I am voting yes. Leave the Constitution alone.
Today we will vote.
You insult God!
Życie Pi, Operacja Argo,
If they stay here, they will be taken. Probably not alive. We're responsible for these people. I'm responsible.
You really believe your little story is gonna make a difference when there's a gun to our heads?
I think my little story is the only thing between you and a gun to your head.
i Miłość.
Qu'est-ce qui se passe ici?
Oprócz tego siódmego lutego w czwartek widzowie będą mogli zobaczyć przedpremierowo film Dzień Kobiet. Zapraszamy do Multikina.
ósmego lutego w Placebo mogliśmy zobaczyć koncert Sztywnego Palu Azji, który już drugi raz grał dla zgorzeleckich fanów. Ostatnio miało to miejsce dwa lata temu. Zainteresowanie koncertem było spore, szczególnie z damskiej strony widowni. Sprzedanych było około stu sześćdziesięciu biletów, miejsce pod sceną zajęte.
Dobry wieczór, Zgorzelec. Bardzo nam miło grać tutaj już po raz drugi. Ostatnim razem było fantastycznie, mam nadzieję, że tym razem będzie również. Sztywny Pal Azji, kłaniamy się. Przepraszam te dziewczęta, które kiedyś tak kochałem. Przepraszam kawiarenki.
Zespół ma bardzo burzliwą karierę. Wiele razy muzycy zaprzestawali swej działalności, miały miejsce migracje do innych zespołów. Jednak w dwa tysiące siódmym roku jeden ze współzałożycieli zespołu, Jarosław Kisiński, postanowił go reaktywować i zespół na nowo zaczął przygodę z muzyką. Nowym wokalistą został Bartosz Szymoniak, laureat muzyczny programu Idol. Od dwa tysiące ósmego roku zespół wydał dwie nowe płyty, Miłość jak dynamit i Fisping. Swój drugi występ w Zgorzelcu zespół rozpoczął od piosenki Przepraszam, pochodzącej z albumu Szpal, wydanego w dwa tysiące pierwszym roku.
Szare dni, które krążą po ulicach. Przepraszam starych ludzi, którymi się zachwycam. Wokół widzę tyle zła, że nie muszę pięknie pisać i używać pięknych słów. Przysięgam na Chrystusa, nie, nie będę przysięgał, bo nie jestem politykiem. Nie będę robił wojny w garniturze z medalikiem. Przepraszam również za tych, co mordują w imię Boga. Boże, Boże, Ty pozwalasz im mordować. Przepraszam małe miasta, przepraszam wielkich ludzi, przepraszam tych, co śpią, bo nie chciałbym ich obudzić. Przepraszam małe miasta, przepraszam wielkich ludzi, przepraszam tych, co śpią, bo nie chciałbym ich obudzić. Przepraszam niewidomych, że ten świat jest taki piękny. Przepraszam niewrażliwych, że Petrarka pisał wiersze. Przepraszam big koncerny, że nie nagram dla was płyty. Ale cenię sobie wolność, nie będę robił siebie transwestyty. Nie, nie będę robił siebie szmaty. Nie sprzedam własnej duszy, nie będziecie płacić mi na raty. Nie zrobię tego, bo nie muszę. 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 Przepraszam małe miasta. Przepraszam Przepraszam tych, co śpią, bo nie chciałbym ich obudzić.
wielkich ludzi.
Przepraszam małe miasta, przepraszam wielkich ludzi, przepraszam tych, co śpią, bo nie chciałbym ich obudzić.
Wśród repertuaru zespół zaprezentował też piosenkę Nic Pewnego. Piosenka ta pochodzi z pierwszego krążka artystów z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku Europa i Azja.
Wydaje mi się, że coś potrafię. Wydaje mi się, że coś wiem. Wydaje mi się, że coś umiem. Wydaje mi się, że nie ma nic doskonałego. Nie ma nic doskonałego, nie ma nic pewnego. Wszystko cieszy tylko przez chwilę. Nowe zabawki, nowa miłość. Nie ma nic doskonałego. Nie ma nic doskonałego, nie ma nic pewnego. Wszystko cieszy tylko przez chwilę. Nowe zabawki, nowe zabawki. Wydaje mi się, że cię znam. Wydaje mi się, że rozumiem. Wydaje mi się, że cię kocham. Wydaje mi się, że nie ma nic doskonałego. Nie ma nic doskonałego, nie ma nic pewnego. Wszystko cieszy tylko przez chwilę. Nowe zabawki, nowa miłość. Nie ma nic doskonałego. Nie ma nic doskonałego, nie ma nic pewnego. Wszystko cieszy tylko przez chwilę. Nowe zabawki, nowe zabawki. Wo, ho, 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 ho. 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 Że nie ma nic doskonałego. Nie ma nic doskonałego, nie ma nic pewnego. Wszystko cieszy tylko przez chwilę. Nowe zabawki, nowa miłość. Nie ma nic doskonałego. Nie ma nic doskonałego, nie ma nic pewnego. Wszystko cieszy tylko przez chwilę. Nowe zabawki, nowe zabawki.
Przyznać trzeba, że na koncert przyszli prawdziwi fani, którzy słuchają zespołu praktycznie od początku ich twórczości. Zapewne razem z zespołem przeżywali rozstania i powroty i czekali na kolejne płyty swoich idoli.
Długo jest pani fanką zespołu?
Ponad dwadzieścia lat.
I cały czas słucha pani ich piosenek?
Śledzę.
A czy ostatnia płyta różni się od poprzednich?
Bardzo.
I którą wersję pani woli?
To znaczy nie, nie różni się tak bardzo od przedostatniej, jak od pierwszej płyty.
Która lepsza?
Pierwsza.
Fani zespołu są trochę podzieleni pod kątem sympatii do płyt. Ci młodsi wolą te nowsze, a ci, którzy słuchają zespołu od wielu lat, lubią bardziej pierwszą płytę. Jednakże jeśli chodzi o wokalistę, kiedyś był nim Leszek Nowak, dziś jest nim Bartosz Szymoniak, fani nie widzą różnicy i uważają, że każdy z nich jest dobry.
W zasadzie to jeśli chodzi o y, barwę głosu, no to na, nie odczuwałem różnicy ze starym.
Jak się spisuje nowy wokalista w swojej roli?
Myślę, że bardzo dobrze.
Lepiej niż poprzedni?
Ym, nie wiem, czy lepiej.
Ja nie wybieram się stąd nigdzie, czekam.